Ze mną.
Siemanko, tutaj gnomek13. Dziś robimy losowe gry z bratem moim, dobra. Będziemy zatykać oczy, no i właśnie losować, kurde, gry, dobra. No to ja już zatykam oczy, ja losuję pierwszy, uwaga.
Dobra.
Uwaga, uwaga, uwaga i... O nie, no co ja wzięliśmy? Nie chciałem wziąć tej gry, kurna. Seryjka. Ale nie na takie krótkie gry, takiej długiej to nie będę przechodził. Dobra, jeszcze raz, ale teraz już nie ma, że włączam tą grę, okej. To jeszcze raz ja zatykam oczy. I uwaga, 3, 4, start. 4, 0, 4, 0 i uwaga, najeżdżamy na jakąś grę i klikamy. Otwieram oczy i footballgamesite.com, footballgamesite.com, loading.
To jest ta fajna piłka.
Dobra, to jest ta fajna piłka nożna. Klikamy sobie start. Patrzcie. Widzicie? On to teraz w rękawicy strzela.
Dwuplayer.
Czekajcie. W ogóle mój bracie, przywitaj się z nami. Przywitaj się.
Siemanko.
Dobra, to bierzemy sobie, znaczy najpierw przyciszymy to. No i klikamy dwuplayer. Takie losowe gry będą trwały po 10 minut. Dobra. Jakim chcesz być?
Tym blondynem.
Tym? Tym? A nie. Blondynką chcesz być? Na samym końcu. Okej, no to ja chcę być tym, no i klikamy start, no i zapieprzamy z tą grą, okej. Patrzcie, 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 łaps! Nie ma, nie ma, nie ma gola, nie ma. Kurde, kurde, nie. A, 1-0. Gramy jedną rundkę oczywiście. I muszą być dwie gry, jeśli zmieścić. Jakieś dwuosobowe, czekajcie, a może jednoosobowe gry? Co to jest? Czego ta piłka leci do mnie, kurwa? Co? Zrąbany jest Jędruś, nie?
No to wiatr jest.
Odzywaj się. Uuu, co to jest? O nie! O nie! Ej, o co z tym chodzi? Kurde, odwrócony ekran głupi.
O, 1-1.
<laughs> Kurde. No właśnie widać, że 1-1. Dobra, kurde, kurde!
No, to są mówiła czyli.
Jeps, kurde. Teraz uwaga i... Jeps, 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 jeps.
No to ja poskoczyłem, nie.
Zagdo. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Dobra. Daj, daj, daj. A i co, murzynie? I co? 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 Haja, haja, haja. Holo hotball, holo hotball.
Nie.
Kurde no.
Głupia bramka, za mała. Nie!
A, debil, debil, debil.
Ty gargamelcu jeden.
Jak on coś robi? Czekaj, czekaj, jep, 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 jep.
Taka piętka? No kurde.
Nie przeklinaj tutaj, dobra.
Powiedziałem kurde.
No, no, to niech ci będzie, że to kurde powiedział.
O ty dziadzie.
Wygrasz już?
Kurde, kto jest lepszy w nogę? Pyk. Pyk, pyk.
No oczywiście, że ja.
Duży łeb. Niech będzie duży łeb. Znaczy mały jest łeb. Mały, mały łeb. Jeps. No i 4-1.
Nie.
Oczywiście ja wygrywam, mój brat jest w tą grę słaby. Jak w każdą grę. Wiecie? A! Jaki samobój! Ja pierdzielę, dobra.
Ja nie jestem słaby.
To teraz ja bronię na bramce w ostatnich sekundach.
No, jaki piękny.
Widzicie? Ja tylko podskoczyłem, ja nic nie robiłem.
Jaki to jest haker. Ma piłkę.
A widzicie, 7-1.
Nie! Ja serio nie wiem grać.
Dobra, 6 sekund do końca. To już sobie strzel tego gola. No, strzel sobie tego gola.
No ale ta kura...
No nie! <laughs> Strzelił samobuja, dobra.
No bo ta kura ten...
Koniec, wygraliśmy, dobra.
Tak skręci.
Bierzemy sobie następną jakąś grę. Czekajcie, mój brat losuje. I zamykaj oczy. I włączaj. Dobra, kurde. Ta gra nam się ładuje. O, czekajcie. Okej, dobra. Znowu jakaś gra na dwóch, kurde, ale nam się... Mieliśmy zamknięte oczy, naprawdę. Nie odkrywaliśmy, a nam się cały czas jakieś gry na dwóch włączały. Dobra. Ładuj się szybciej. Kurde. Co to jest? Co to jest? Kurde. Co to jest, się pytam. Aha, dobra. To od nowa nam się ładuje. Bo coś się zrąbało. No i dobra. No. No ładuj się szybciej, ładuj, ładuj. Gro. Czekajcie, a jak tam Metin? Metin, Metin, Metin. No, Metin, no fuck. Metin. Pokaż Metina. Dobra, zaraz nam się zrobi wszystko dobrze i będzie git. Git jest majonez, dobra. Fireboy. Dobra, play. Dobra, play. No i zaczynamy od nowa, to weźmy sobie. Którym ja jestem? Dobra. Ja jestem babą. Ja pierdzielę, to śnieg, czy co kurde?
To cię przyspiesza. Chyba. Nie przyspiesza.
Nie. A mi to zwalnia.
Ej, o co tu łazi? Ja tu nie przejdę. Aha.
O to chodzi, patrz.
O nie, to jest trudne.
Jakie trudne, łatwe to jest.
Aha, bo to zamroziłem.
A, patrz. No właśnie. Dlaczego to kurde, to do dupy?
Kurde.
To ja muszę tam przejść. A jak tu wejść?
What the fuck. Normalnie tutaj wskakujesz i tu, dobra.
A, dobra.
No, aha, tutaj nie mogę skakać. No, naciśnij.
Bo ci idzie do tyłu, a mi do przodu.
Naciśnij, no. No naciśnij, no. What the fuck? Aha, aha! Aha, kurde, czekajcie. Idziemy na górę.
Dobra.
Wskakujemy. Czuję jeden skoczek.
Nie. Ej, teraz ja nie mogę. Bo ja to tu jedna dół. Dobra, jakoś wyszłem. Co ty w ogóle teraz robisz? Ej, nie mogę wejść.
Otwieram wejście.
Ej, no nie mogę.
Czekaj.
O,
Przeskakuj, no.
no ale...
O fucking shit. Aha! To jest na czas. Czyli czekaj. Idź tam. Dobra, idź. No idź tam, dobra. I teraz ja muszę szybko.
Dobra, jest.
Teraz szybko, szybko. Zapieprzamy. I jest! Dobra, udało nam się pierwszą rundkę. No i teraz już losowe gry. Kończymy nasz odcineczek. Może jeszcze potem na losowe gry. No to jeśli wam się spodobał odcinek z moim bratem, to lajknijcie, subnijcie kanał. No i na razie siemanko.
Siemanko.
Pozdrawiam wszystkich widzów.